Przed nami mokry, wietrzny i chłodny weekend. Jesień coraz wyraźniej daje o sobie znać. Dzień dobry Państwu, Gabriela Szewczyk, zapraszam na prognozę pogody. W piątek aura nie będzie nas rozpieszczać. Od rana dominować będą chmury i przelotne opady deszczu. W pierwszej części dnia miejscami może padać intensywniej, szczególnie do południa. Temperatura utrzyma się na poziomie około dziewięciu do trzynastu stopni, więc mimo braku wiatru odczucie chłodu będzie wyraźne. Wiatr umiarkowany, chwilami silniejszy z kierunków zachodnich i północno-zachodnich w porywach do siedmiu metrów na sekundę. Dopiero późnym popołudniem i wieczorem możliwe będą krótkie przejaśnienia, słońce pokaże się na chwilę, ale to raczej przedsmak, a nie zapowiedź poprawy pogody. Sobota przyniesie bardzo podobny typ aury. Poranek chłodny od sześciu do ośmiu stopni, a w ciągu dnia maksymalnie dwanaście trzynaście stopni. W regionie pojawią się słabe przelotne opady deszczu, szczególnie w godzinach porannych i wczesnopopołudniowych. Wieczorem niebo pozostanie zachmurzone, choć opady powinny zaniknąć. Wiatr słaby do umiarkowanego z kierunków północno-zachodnich w porywach do sześciu metrów na sekundę. Będzie chłodno i typowo jesiennie. Kurtka przeciwdeszczowa i cieplejsze ubranie zdecydowanie się przydadzą. W niedzielę pogoda niewiele się poprawi. Nadal dominować będą chmury i przelotne opady, tym razem częstsze w drugiej części dnia. Rano temperatura około dziesięć stopni, w południe i po południu do trzynastu stopni. Wraz z deszczem i umiarkowanym wiatrem z zachodu w porywach do siedmiu metrów na sekundę odczucie chłodu pozostanie wyraźne. Wieczorem i w nocy nadal pochmurno z temperaturą około dziesięciu stopni. Cały nadchodzący weekend upłynie pod znakiem prawdziwej jesiennej aury. Będzie chłodno, wilgotno i wietrznie, z przelotnymi opadami, które szczególnie dadzą się we znaki w piątek rano i w niedzielne popołudnie. Temperatury w ciągu dnia utrzymają się na poziomie od jedenastu do trzynastu stopni, a noce i poranki będą wyraźnie chłodniejsze, miejscami zaledwie sześć stopni. To będzie weekend typowo jesienny, bez większych załamań pogody, ale też bez złotej słonecznej aury. To dobry czas na spokojny odpoczynek w domu, gorącą herbatę i pierwsze przestawienie się na jesienny rytm dnia. Mimo wszystko życzymy Państwu udanego weekendu, pamiętajcie o parasolach i do zobaczenia za tydzień.